Tymczasem w sprawie próby otrucia Doris pojawiają się nowe dowody.
No, więc mamy bardzo nieprzyjemną sytuację.
Są wyniki badań odcisków palców tego woreczka z trucizną.
Truciznę wsypała Ewa Pilska. Jak się spodziewaliśmy, jak zresztą sama przyznała. Ale są też odciski palców strażniczki.
Grzelak, oczywiście.
Tak.
No niestety, nie wiem, walka o mężczyznę?
Nie chciał odejść od żony, to postanowiła ją otruć.
Ale syf.
No, niestety. Pójdę po nią.
W więziennej kuchni dyżur ma Doris. Pracę nadzoruje strażniczka Ilona Grzelak.
Myślisz, że mąż cię kocha? Czy się ciebie boi? W łóżku też podobno jesteś beznadziejna. No? Zaatakuj mnie. Nienawidzę cię, suko. Jesteś śmieciem. Jesteś dnem. Siedzisz w pierdlu, a on się tobą brzydzi. Śmieje się z ciebie. Nienawidzi cię. Nienawidzi ciebie i twojego śmierdzącego ciała. Kiedy ostatnio z tobą spał, co? Gin!
Stop, stop! Doris, Doris, nie! Doris, uspokój się, nie rób tego! Rzuć to natychmiast! Dobrze wiesz, że nie warto! Rzuć to, proszę cię! Doris, rzuć to.
Tak, nie warto! Nie spędzę kolejnych lat w pierdlu przez kogoś takiego jak ty i mój mąż!
Dobra, wyprowadź ją.
No co?
Dobra, idziemy. Policja chce z tobą pogadać.